Siemanko wszystkim, dzisiaj chcę pokazać wam mojego daktylowca kanaryjskiego. Tak oto wygląda, fajna rzecz. Powiem wam, że bardzo ciekawiło mnie właśnie uprawianie tego daktylowca, w sumie tej palmy, bo to jest oczywiście palma, w gruncie, jak to będzie wyglądało. No i jestem zaskoczony mile. Ładnie rośnie. Wypuszcza teraz w tym momencie jakieś pięć chyba czy sześć na raz liści. Ten jeszcze się rozwija. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć liści. Tam mały wychodzi jeszcze ze środka. Więc yy, szósty. No ale tak pięć na raz. No jestem naprawdę zaskoczony. Nie sądziłem, że aż tyle liści na raz wyciągnie, no, wypuszcza, tak? Tak bardzo szybko się rozwija. Wczoraj jeszcze te blaszki liściowe, nie? W tym liściu były o tak złożone, więc yy, no widać z dnia na dzień postępy w rośnięciu. Yy, no tak jak mówiłem, jest to daktylowiec kanaryjski, czyli Phoenix canariensis. Palma typowo kanaryjska, czyli z Wysp Kanaryjskich, taka z cieplejszego klimatu, tak. Yy, w Hiszpanii też jest uprawiana, na kontynencie. W innych krajach Morza Śródziemnego także jest uprawiana. Ona ogólnie bez problemu sobie radzi w klimatach, gdzie nie spada temperatura poniżej zera, tak? Jak jest tam jakiś delikatny przymrozek, jej się nic w sumie nie dzieje, ale najlepiej sobie radzi w takich klimatach, gdzie nie spada temperatura poniżej zera. I w tamtych miejscach jest uprawiana standardowo yy, w gruncie. Bez żadnych dogrzewań i tak dalej. No u nas tego nie zrobimy, u nas musimy dogrzewać. No to jest palma dość, no nie mocno, mocno wrażliwa na mróz, ale wrażliwa na mróz. Więc musimy ją tam trochę okrywać i dogrzewać tak, żeby po prostu ten minus jeden utrzymywał się maksymalnie. Najlepiej, żeby w ogóle nie spadało poniżej zera. Ewentualnie chwilowe jakieś tam przymrozki, jak, jak i tam się przydarzą, przytrafią, to się nic nie dzieje. Ale lepiej, żeby w ogóle nie, nie dostawały te palmy mrozu. W ogóle daktylowce, większość daktylowców, chyba tylko kilka odmian jest daktylowców, które są bardzo wrażliwe na mróz, a reszta to jest tak naprawdę z takimi właśnie możliwościami jak daktylowiec kanaryjski, czyli potrafi wytrzymać te chłody i jakieś tam chwilowe przymrozki, to się mu nic nie, nie, nie stanie, tak, nic mu się nie dzieje. Nawet za bardzo nie będzie zmian na liściach.
Jeżeli jest taki krótki przymrozek, tam nie jest minus dwa, trzy. Yy, więc yy, można próbować uprawiać tak jak ja właśnie w gruncie, w ogrodzie. To jest roślina, która tutaj już jest drugi rok, w tamtym roku okolice maja albo czerwca posadziłem, prawdopodobnie maja. W maju w tamtym roku go tu posadziłem, był no sporo mniejszy. Te wszystkie liście, które tutaj są, jakby wam to pokazać. Hmm, hmm, hmm. Zaraz wam to pokażę. Ten i oto, o te liście, to są wypuszczone już w gruncie, tak? W tamtym roku wypuścił raz, dwa, trzy i ten czwarty szedł, a w tym roku ten wyszedł i ten, nie? Więc tak no kilka liści rośnie, potrafi wypuścić. To jest jeszcze to, że po prostu on w tamtym roku był tu posadzony jako pierwszy rok, czyli musiał się jeszcze ukorzenić. Większość palm tak ma ogólnie rośliny, że najpierw muszą się ukorzenić dobrze, żeby móc pokazać, co potrafią we wzroście. No on już widzę pokazuje i pokazywał w pierwszym roku, bo myślałem, że w pierwszym roku w ogóle nie wypuści liści, a wypuścił. Po zimie też prawdopodobnie mu coś korzenie się uszkodziły w ziemi. Jednak jakoś tam przymroziło. Ewentualnie te jesienne może przymrozki właśnie, kiedy był jeszcze nieokryty, trochę mu to zaszkodziło i dlatego jeszcze tak nie był do końca ukorzeniony. Widzę, że w tym roku też tak naprawdę ruszył z jakieś miesiąc, półtorej miesiąca temu. Chociaż miał w, w budce cały czas około dwóch, trzech stopni całą zimę, więc raczej nie spadało mu poniżej zera. Oprócz tych właśnie przymrozków jesiennych, tak, tych pierwszych z zimy. Co więcej mogę powiedzieć? No palma fajnego pokroju, z grubym pniem, dość wysoko rośnie. Oczywiście u nas to jest bardzo długotrwały proces, żeby mieć taką fajną, wysoką, dużą palmę. Ja myślę, że dopiero <laughs> za dwadzieścia trzydzieści lat będę miał jakikolwiek pień w tej palmie. Taki, mówię, metrowy pień, nie? Więc no trzeba się z tym liczyć, że dość długo do tego trzeba mm, czekać, tak? Długo czasu. No ale to opłaca się nawet taką palmę w takiej pozycji, tak? W takim wymiarze warto mieć w ogrodzie. Fajnie to wygląda. Tam dalej jest jeszcze jedna mniejsza, posadzona o wiele mniejszą sadzonką. I też już sobie fajnie rośnie, no ale ten naprawdę w tym roku no przyrost jest fajny. Ja nie sądziłem, że aż tyle urośnie. Yy.
Co więcej, lubi podlewanie, więc wody możecie lać cały sezon dużo. Yy, zimą oczywiście zero, zero deszczu, zero wody. Bardzo sztywne liście. Nie wiem, czy słychać. Słychać? Są bardzo sztywne te liście. Yy, końcówki oczywiście będą się grzybieć, ale to mówię, to są liście, akurat ten jest z tamtego roku, więc coś tam grzyb wziął, możliwe, że z nadmiaru wilgoci czy coś i przysychają, ale to jest naprawdę bardzo mało tych końcówek. Zresztą można to wszystko, co, co tam już jest naprawdę przyschnięte, można poobcinać, więc nie ma z tym problemu. Tak to palma naprawdę fajnie wygląda, nawet z tymi przyschniętymi. Nie szpeci to jej i tak dalej, więc można śmiało to zostawić, jeżeli ktoś lubi naturalny system uprawiania roślin, tak jak ja, bo tutaj też z tyłu za mną palma jest, która ma zimowe przymrożone liście. Ja ich nie obcinam, bo dla mnie to fajnie wygląda, jest naturalniejsze takie właśnie. Bardziej to wygląda jak w naturze, a ja tak właśnie chcę robić, zrobić ogród w taki sposób, jakby to gdzieś tam sobie rosło w naturalnym środowisku. Yy, Co więcej, jak macie jakieś pytania, piszcie, bo ja już nie wiem, o czym wam od, yy, mówić dalej przy tym daktylowcu, co tu wam jeszcze by powiedzieć. Więc jakby ktoś miał jakieś pytania, to piszcie. Ja na przykład jeszcze mogę wam powiedzieć fajną rzecz. Nie pamiętam, jak to się nazywa ta roślina, ale tutaj koło daktylowca, że go będę zimował w okolicach zera maksymalnie, więc yy, no taki śródziemnomorski klimat będę musiał to zachowywać cały czas, więc tu posadziłem dodatkowo majeranek, rozmaryn na stałe, za nim jest rozmaryn tutaj, tam jest majeranek, yy, obok jest yy, karłatka vulcano, ona to potrafi wytrzymać więcej yy, chłodu, większy mróz, ale też tutaj razem chcę ją uprawiać. I dodatkowo jest tutaj posadzony, nie pamiętam jak to się nazywa, to jest dodawany do dań z owocami morza. Ja wam napiszę w opisie, jak to się nazywa. Można kupić w niektórych sklepach takich y, hipermarketowych, tych większych, typu Selgros czy Makro. Właśnie to, tą roślinę konsumpcyjną, taką do spożycia. Ona ma taki fajny, słonawy smak, bo występuje naturalnie w, nad, nad wybrzeżami, tak, przy wybrzeżach, nad Morzem Adriatyckim, ogólnie Śródziemnym, no ale to jest głównie tam też w okolicach Adriatyku. No i chyba tyle. Więc jak coś chcecie wiedzieć więcej na temat daktylowca kanaryjskiego w uprawie y, gruntowej, w doniczce go nie uprawiam, Bo myślę, że to szkoda męczyć takiej palmy. Jest o wiele ładniejsza i szybciej o wiele rośnie. Lepiej wygląda, gdy jest w gruncie. Lepiej ją zrobić na jakimś podniesieniu, wynieść ją na czymś, tak? Zrobić jakiś kopiec i na tym posadzić dopiero, bo też ona lubi jednak tą zimą, żeby ta woda, nadmiar wody spływał. Więc warto ją unieść. Ja tu trochę ją uno-, ją niosłem, ale oto wszystko ta ziemia opadła, więc to tak się w sumie wyrównało i tak. Więc jeżeli ktoś, mówię, chce uprawiać, to lepiej go trochę unieść do góry. Ma bardzo silny system korzeniowy, jeszcze to mogę powiedzieć, bo jak tutaj zakopywałem niektóre te rośliny, dosadzałem w tym roku, to w niektórych miejscach przy samym gruncie, przy samej powierzchni gruntu normalnie były korzenie tej palmy grube, świeże, nowe, młode korzenie, więc ona się ukorzenia strasznie mocno, tak? Puszcza dużo korzeni, ma konkretny system korzeniowy, więc nie ma mowy, żeby na przykład, nie wiem, padła przez niedobór wody, bo ona puszcza tyle tych korzeni i w każdą stronę, że z każdego miejsca tą wodę wyciągnie, więc jej nie musimy podlewać, ale jak będziemy podlewać, to będzie lepiej rosła. Ja nawet ją zraszam czasami. Więc mówię, jak chcecie jeszcze coś wiedzieć, to, no, to piszcie. Nawożę, a jeszcze od, co do nawożenia, to nawożę ją obornikiem granulowanym raz na jakiś czas i gnojówką z pokrzyw. Tam film z gnojówki to macie, jak coś to mogę podlinkować, jak zrobić taki film, ten, jaką, taką gnojówkę własnej roboty, czyli nawóz taki najbardziej naturalny dla nas i dla roślin, o dużym działaniu, tak, o dużym stężeniu samemu, więc to jest bardzo prosta rzecz. I ja tym po prostu podlewam, nawet bez rozcieńczania, podlewam tym po prostu jako no, na raz, a później zalewam trochę wodą, tylko żeby to się przepłukało, tak jakby, tak ta woda, żeby wpłukała ten, tą gnojówkę w grunt. Co więcej? No nic więcej, no. Jak się podobało, dawajcie łapki, subskrybujcie dalej, będą nowe filmy i piszcie w komentarzach, co chcecie, jak, o czym chcecie filmy, bo widzicie, że ja tu mam dużo roślin i ja nie wiem, o czym wam nagrywać, co wy chcecie wiedzieć. Nie siedzę wam w głowach, nie wiem, co chcecie wiedzieć. Możecie, nie wiem, mam gunerę, znaczy gunerę, brunerę. To jest brunerka, bardzo fajna, sadzonki, jakby ktoś chciał, mam sadzonki tej brunery, duże liście, do dwudziestu kilku, trzydziestu centymetrów nawet średnicy. Yy... Sadzonek to mam w ogóle różnego typu roślin, więc pytajcie się nawet o sadzonki, nie? Ja tam nie będę wam wciskał, nie? No bo to od was zależy, jak wam się podoba. Mogę po prostu zrobić grupową paczkę i wysłać, bo mam roślin sporo. Jeszcze trawy cytrynowe nawet są już takie duże, konkretne. Kolokazje, alokazje. Bo to mi się rozmnaża cały czas, a że Się rozmnaża, to też fajnie by było się tego pozbyć, bo szkoda tego gromadzić albo wyrzucać, więc lepiej się tego pozbyć jakoś, tak ktoś może sobie kupić. Więc jakby ktoś chciał, no to możecie pytać. Hmm. Dobra, nie przedłużam. Na razie. Dzięki za oglądanie, cześć.